Ściany w łazience zabudowane, wyrównane, także mucha nie siada. Dziś działamy, żeby były ładne i nie będzie płytek, spróbujemy czegoś innego. Norweskie Fibo w łazience zamiast płytek bezpośrednio do stelaży, bez płytowania i hydroizolacji. Na pozostałych ścianach panele przykleję, pokażę Ci, jak i czym docinać, sprawdzę, czy wejdzie brodzik. Fajna przystawka akumulatorowa, naprawię w końcu wyginającą się płytę pod miską, a na koniec wszystkie łączenia wykończę silikonami. Przyjechały płyty, będzie trochę wnoszenia. Odpakowujemy. Jest to panel Fibo, który dostarczyła firma superpanel.pl. Fibo to wodoodporny panel ścienny zbudowany z co najmniej 5 warstw sklejki brzozowej pokrytej laminatem wysokociśnieniowym, z tyłu wzmocniony podkładem paroizolacyjnym. Płyty dostępne są we wielu wzorach i kolorach, ja mam 3, więcej informacji na stronie, link w opisie. Zacznę od tej ścianki z profilami. Sprawa jest tylko taka, że tutaj będzie brodzik z kabiną i chciałbym, żeby tak jak na wizualizacji łączenie dwóch dekorów wyszło tutaj za profilem od kabiny. Miara i mierzymy. Brodzik ma 80 cm plus płyta to będzie 81. Zaznaczam, gdzie się kończy. Spojrzałem w instrukcję montażu kabiny na brodziku i tu mam 16 mm od krawędzi brodzika do profilu. Zaznaczam, w tym miejscu zaczyna się profil. Profil ma 24 mm, czyli jak ustawię laser na środku, to wyznaczy on mi pionową linię łączenia płyt, którą zakryje później słupek drzwi kabiny. Szerokość krycia panela ma dokładnie 60 cm, czyli tak, tutaj łączenie. Będę startował z tej strony, mogę odmierzyć teraz płytę. Zrobię równo z profilem przyściennym, to i tak będzie trzeba zabudować rury. Dobra, od góry do dołu do przycięcia 45 cm. Mam fajną ściankę na rozwieszenie instrukcji, gdzie na pewno czasem zajrzę. Do cięcia paneli będę używał zagłębiarkę z szyną prowadzącą, no tylko przydałoby się wymienić tutaj tą gumę. Jak to zrobić? Zerwij starą gumę, kup nową, ma ona takie gumowe rolki, ale nie wciśniesz tego ani nie wsuniesz. Co zrobić? Posmaruj gumę mydłem i z poślizgiem wsuniesz bez problemów. Bardzo ważna jest też tarcza do cięcia i tu mam taką do laminatów. Słyszałem od mądrego stolarza, że tarcza jest ważniejsza od przecinarki, ta będzie cięła szybko i bez strzępień. Oprócz pilarki czy tam zagłębiarki przydadzą się jeszcze laser, żeby było prosto, wyżynarka, wkrętarka, być może multitool. Mam jeszcze takie gadżety jak akumulatorowy wyciskacz do klejów, silikonu. Przydatne narzędzie, które bardzo przyspiesza pracę. To taki komfortowy zestaw od mojego partnera, który służy mi już kilka lat. Zawsze możesz pożyczyć lub kupić budżetowe. Oprócz tego potrzebnych będzie trochę narzędzi ręcznych. Przygotuję sobie teraz tutaj miejsce do cięcia. Z doświadczenia wiem, że lepiej tnie się, kiedy materiał leży wyżej, choć tu tego miejsca jest mało. Podłożyłem płytę budowlaną. To jest wpust. W ten szerszy element zapina się kolejny panel. Odcinać będę z drugiej strony. Zaznaczyłem te 45 cm, położyłem szynę, dzięki gumom trzyma się sama. Ustawiłem głębokość cięcia i przecinam. Podłączyłem też odkurzacz, żeby było mniej pyłu. Mam tutaj kawałek podkładu podłogowego o grubości 3 mm. Zabezpieczę nim sufit.
Jest ładnie pomalowany, nie chciałbym go uszkodzić, będzie to też dystans na silikon. Odmierzyłem 240 cm, tyle co ma panel długości, zaznaczyłem na dole i przykleiłem z kawałka płyty gipsowej podkładkę.
Sprawdźmy, czy pasuje.
Są również dostępne dłuższe panele, ale tu dojdzie listwa przypodłogowa, także te wystarczą i nie trzeba będzie docinać.
Dobra, ale nie tak szybko, bo tu trzeba zrobić puszkę jeszcze pod ogrzewanie podłogowe i przeprowadzić peszel. Sterownik będzie gdzieś tutaj.
Zmierzyłem środek, zaznaczyłem na płycie, dobrałem otwornicę do drewna pod rozmiar puszki i wywierciłem otwór. Rozwinąłem rurki na przewody zasilające od maty, wrzuciłem już do peszla i przykleiłem je do ściany klejem na gorąco.
I matę grzewczą spakowaną odstawiam na razie na bok. Kolejna sprawa, profile. I od lewej strony powinno wystartować się płytą razem z profilem wewnętrznym, który tak się nasuwa. Na dole też powinien być profil startowy, ale ja na razie go nie montuję.
Profil ten będzie ukryty, jest to element systemu łączący w narożniku dwie płyty. Wcisnąłem uszczelniacz na całej długości i nasunąłem na płytę, w ten sposób uszczelniłem krawędź.
Na profile dam klej montażowy.
Przedstawiciel Fibo polecił taki rzadszy, by łatwiej płytę docisnąć. Nałożyłem pasami na profile i przyklejam płytę, dociskam. Z boku ustawiłem w pionie pod laser, wyciągnąłem podkładkę, sufit nienaruszony, także ok. I łapię od razu wkrętami do metalu. Wkręcać należy w ten wąski rowek między paskami.
No i widzę, że coś ten sufit, który tak zachwalałem, no nie jest do końca w poziomie, chyba że te poziomice mam rypnięte.
Pion jest, także na suficie coś nie tak. Przyłożyłem duży kątownik do płyty, dalej jest już ok, także wychodzi na to, że tylko w narożniku sufit lekko pieje. Nie podobało mi się też łączenie za grubym wkrętem, który rozwarstwia wpust, to znaczy akurat w piórze jest sporo miejsca na zakrycie łebka, ale mimo wszystko będę przykręcał cieńszymi wkrętami.
Ok, nie zacząłem do końca według zaleceń producenta, bo tutaj na dole powinno się dać jeszcze taki profil startowy, no ale u mnie można powiedzieć startowy jest sufit, do którego chcę się równać płytą, dlatego też uważam, że ten profil bardziej by mi tu przeszkadzał niż pomagał, choć jest on dosyć istotny w tym systemie i zamontuję go przy brudziku, ale o tym później. Teraz druga płyta. Żeby ułatwić sobie przenoszenie płyt, to warto użyć takich przyssawek.
Tak na otwartym dociskamy i zamykamy. Dwie przyssawki można złapać i nawet nie chodzi o wygodniejsze noszenie, tylko połączenie. Na razie tylko przymierzam.
No nie tą stroną, żem przyłożył.
No kładę pierwszy raz, dopiero się uczę. Chciałem sprawdzić na sucho, jak panele łączą się razem, podobnie jak podłogowe, także czuję już bluesa.
I tu wcześniej na ten rancik trzeba położyć uszczelniacz.
Szczególnie w strefach mokrych, żeby połączenie było szczelne i wodoodporne. Montuję płytę, jak pióro wejdzie we wpust, to wystarczy poruszać, docisnąć i musi wskoczyć. Przykręcam wkrętami.
No halo, nic się nie odzywacie, ja zapomniałem o kleju. Może i by trzymało, ale klej usztywni konstrukcję i zapobiegnie klikaniu, wyciszy panele.
Co do tego wyciśniętego uszczelniacza, producent ma spray do czyszczenia i szmatki.
Psikasz sprayem, ściągasz nadmiar szpachelką do silikonów i wycierasz szmatką. Na dekorze z drewnem przyssawki nie chcą złapać, bo mają taką delikatną strukturę. Nakładam silikon na rant pióra, klej na profile, dałem też tam niżej przy krawędzi pod listwę startową i walczę z kolejną płytą. Generalnie trzeba pod skosem nacelować, wcisnąć, poruszać trochę w stronę konstrukcji i wejdzie. Nie dawałem na górze pianki do zabezpieczenia, bo widzę, że spokojnie zrobię bez tego i póki co sufitu nie uszkodziłem. Szczelina wychodzi już elegancko. Listwa startowa, czy to potrzebne? Rozmawiałem z przedstawicielem, żeby była gwarancja, to w strefach mokrych jest ona wymagana i dam ją wokół brodzika. Dociąłem, nałożyłem silikon na dole i wsunąłem pod panel. W ten sposób listwa sklei się z dekorem oraz uszczelni krawędź. Wypełniłem z przodu, wyrównałem szpachelką, resztki silikonu usunąłem.
Doszliśmy do narożnika i tu też trzeba dać profil.
Przyklejam, profilu nie trzeba docinać, mierzę odległości na górze i na dole, odejmuję z 1-2 mm, zaznaczam na płycie nie od pióra, tylko od krawędzi panela. Ustawiam precyzyjnie szynę, od tego zależy, czy dobrze przytnę i jadę zagłębiarką. Z cięciem przeniosłem się do pokoju, bo więcej miejsca. Zrywam taśmę z listwy, uszczelniam wszystkie połączenia oprócz sufitu i montuję panel. Wcześniej oczywiście go przymierzyłem. W narożniku profil warto złapać wkrętami, żeby trzymał się z panelem.
Istotna sprawa w tym systemie to, żeby wszystkie krawędzie i cięte, i niecięte były pozabezpieczane przed wodą i wilgocią. Dlatego tutaj na dole, gdzie nie dałem listwy startowej,
uszczelniłem klejem. Dojdzie tu później płyta, żeby wyrównać i wcisnę też silikon.
Pierwsza ścianka na konstrukcji z profili zrobiona i to jest fajne, że nie musiałem dawać żadnych płyt GK budowlanych, hydroizolacja też nie jest wymagana, tylko dwa cięcia w narożnikach plus jeden otwór. Na tą ściankę panele przykleję.
Powierzchnię zagruntowałem.
Szybkie rozmierzenie, płyta 60, druga 120, zostaje 41,5. A został mi kawałek z tej odciętej o szerokości 43 cm z wpustem. Przykładam do ściany, ale u góry tam z pół centymetra ucieka, płyta jest dosunięta z jednej strony na zero, tu odsunąłem pół centymetra
i trzeba delikatnie zakosować. Widzisz, tak to jest. Niby ścianę robiłem w pionach, ale zawsze w jedną albo drugą stronę kilka milimetrów coś gdzieś ucieknie.
Teraz pasuje, płyta jest w pionie i wejdzie 60 plus 58, 59, także tu z całej płyty będzie odcinany z centymetr. I warto sobie wcześniej rozmierzyć, rozplanować, tak żeby wykorzystać jak najwięcej materiału i było jak najmniej odpadów.
Oczywiście nie zawsze jest to możliwe, ale materiał jest drogi i nie ma co robić na pałę.
I tak jak wspominałem, te standardowe przyssawki nie chcą płyty trzymać.
No nie ma szans. I kupiłem taką elektryczną, sprawdźmy, czy to zadziała.
Przykładam do panela, pompuję ciśnienie. No i powiem Wam, że trzyma i to całkiem porządnie.
No nie oderwie się tego. Także fajny gadżet za około 300 zł, tylko trąca trochę takim najtańszym plastikiem. Na tą ściankę przykleję płyty tymi gęściejszymi klejami, które mają mocniejszy chwyt początkowy.
Jeśli klej jest za gęsty i ciężko się wyciska, wlej do wiadra gorącą wodę, wrzuć kleje, zostaw na kilka minut, będzie łatwiej. Na dole przykleiłem listwę startową, w tą wnękę wcisnąłem silikon, pasami nałożyłem klej pod płytę i montuję już bez stresu, że uszkodzę sufit. Ustawiłem w pionie, do dobijania użyłem przyssawkę wibracyjną.
Zanim tamta płyta, to jeszcze jedna sprawa. Ja mam tutaj 16-17 mm luzu.
I żeby tutaj czegoś nie odwalić z brodzikiem, to go przymierzyłem, zobaczyłem, jak to wyjdzie, aby nie było za dużych szczelin do silikonowania. Ok, o strefie prysznicowej w kolejnym odcinku. Odciąłem kawałek z płyty.
Listwa uszczelniona, tutaj w narożniku również.
Wszystko ładnie musi być pouszczelniane i przyklejam kolejną ostatnią sztukę na tej ściance. Odmierzam położenie brodzika oraz profilu przyściennego kabiny, tu też będzie łączenie dekorów. Zaznaczam 60 cm, sprawdzam, jaki docinek, przycinam zagłębiarką. Przyklejam listwę i tak jak wcześniej uszczelniam w narożniku na połączeniu listew, zrywam taśmę zabezpieczającą, nakładam klej, uszczelniam na listwach i przyklejam docięty na wymiar pasek.
W kolejnej płycie muszę wyciąć otwory, byle dobrze. Laserem wyznaczyłem środek i mierzę od początku panela.
Lepiej sprawdzić dwa razy, bo zdarzało mi się pomylić o centymetr czy odmierzyć nie z tej strony, a przy takiej płycie, która swoje kosztuje, naprawdę byłoby szkoda. Przenoszę wymiary na płytę od krawędzi, a nie pióra, to też ważne, żeby się nie pomylić. I wywiercam wiertłem o średnicy 30 mm. Otwór spokojnie może być większy, choć i tak przyznam, że musiałem nieco poszerzyć, bo pod skosem nie chciało wejść. Jak wyciąć większy otwór na kratkę wentylacyjną? Zaznaczyłem położenie, może być z pół centymetra więcej, żeby weszło z luzem. Nawiercamy wiertłem, aby wszedł brzeszcz od wyrzynarki i wycinam w koło.
Tu z tyłu co poszarpane to silikonem.
I dalej wszystko jak wcześniej. Uszczelniam, nakładam klej i przyklejam płytę.
Takie jajka trochę wyszły. Kolejna płyta i narożnik zewnętrzny. Producent ma profile do wykończenia, ale nie oszukujmy się, kto lubi takie listwy na narożnikach, spróbujemy zakosować. Jak odmierzyć, żeby było dobrze? Przyłożyć z tej strony płytę. Biorę wymiar od początku panela do krawędzi tego.
Najlepiej w kilku miejscach, bo pion może uciekać milimetr tu albo tam, a to musi być dosyć precyzyjne zaznaczenie, tak samo i cięcie. Żeby to zrobić dobrze, to trzeba mieć opanowaną swoją przecinarkę, szynę prowadzącą, czyli nabrać trochę doświadczenia. Otwory w płycie. Zaznaczyłem położenie i środki, gdzie wiercić. 30 piórkowym wiertłem wywierciłem na zworki oraz otwornicą 60 na odpływ umywalki.
Przymierzyłem płytę, prawie pasuje, muszę tutaj delikatnie przyciąć.
Zmieniamy standardy budowlane teraz.
Raz dotnę tutaj.
Zbieram wymiary, zostawiam z 2-3 mm luzu. Najpierw ukosuję, miarką zaznaczam odciętego narożnika i przycinam prosto.
No i spójrzmy. O, teoretycznie jest to do zrobienia, ale tu i tak dam profil, ponieważ pełni on ważną funkcję zabezpieczającą narożnik przed wszelkimi uderzeniami.
Można ładnie wyprowadzić rant, zasilikonować, ale łatwo też uszkodzić.
Zanim przykleję tutaj płytę na zabudowę, to najpierw ta ścianka.
Muszę też naprawić uginającą się pod ciężarem płytę. Odkręciłem i wylałem resztkę wody z miski. Nacinam pod rurą i zrywam tą cienką, miękką, 10 mm płytę. Wyrwałem, posprzątałem.
Tu jest jeszcze jedna fuszerka, do której się nie przyznałem.
Wybrzuszyło na dole płytę podczas dobijania, no czasami tak bywa, ale jest to też do naprawienia. Na razie usunąłem ten kawałek płyty i zagruntowałem.
Jeden z widzów podsunął pomysł, żeby tutaj po prostu podmurować, natomiast ja wzmocnię to płytą Fibo. A propos hydroizolacji, to tam nie dałem. Czy byłby sens tam smarować folią, czy nie, to już zostawiam. To teoretycznie może po jakimś czasie gdzieś wyciekać woda, podpływać tam pod płytę i ściekać. No szkoda, że tych rur nie robią dłuższych, żeby kołnierze wystawały dalej.
Co by tam dała ta hydroizolacja, żeby woda się zbierała, w sumie w końcu musiałaby znaleźć jakieś ujście. Nie ma co już kreślić czarnych scenariuszy, lecimy dalej. Dociąłem kawałek profilu UA50 i zakołkowałem równo z nogami stelaża.
Profil siedzi mocno, dowaliłem tam kleju i przyklejam.
Płyta jest sztywniejsza, na dole teraz ma podparcie, dojdzie druga, także nie powinno już tak pracować.
I weź to teraz tak poodmierzaj, podocinaj, żeby się nie rypnąć.
Pomocna była pianka, która posłużyła jako szablon. Sprawdziłem wymiary, przeniosłem na płytę i wyciąłem otwornicami oraz wyżynarką.
Przyłożyłem płytę i to wyszło to dobrze, tylko muszę jeszcze dociąć kawałek wyżynarką tutaj.
Drobna korekta, jeszcze otwór na przycisk spłuczki. Pamiętaj, aby brać pod uwagę również spoiny. Na przykład tu przy suficie będzie 2 mm szczelina i z boku z dwóch stron kilka milimetrów luzu. W narożnikach wewnętrznych listew nie będę montował.
Cała ścianka płytek położona z docinaniem, fugowaniem w jedną godzinkę.
Jest spory wybór podobnych imitacji płytek w różnych kolorach.
I na przykład takie płytki, zamiast układać tak jedna pod drugą między szafkami, można dać od razu całą płytę. Czasem jak coś pręży, przeszkadza, to można sobie zablokować.
Pouszczelniałem klejem, wyrównałem karton gips i wkleiłem w narożnik paski na zabudowę. Nakładam klej na narożnik. Przyklejam profil.
Tu jeszcze się zastanawiałem, czy dać narożnik srebrny, czy czarny, ale zostanie ten czarny, będzie dużo dodatków w kolorze czarnym, kabina też będzie czarna i jednak srebrna.
Wie, o co chodzi ten, kto robił remonty. I na ostatnią ściankę z karton gipsu również płyty przykleiłem. Pozostałe rury do zabudowania chcę to zrobić szybko i prosto. W pionie zamocowałem profil sufitowy UD30.
Ustawiam laser krzyżowy.
Odmierzyłem i dociąłem pasek płyty, nałożyłem klej montażowy i przykleiłem. Klej taki mocno trzyma, także obędzie się bez wkrętów. W środek wkleiłem profil, następnie kolejną dociętą płytę na klej i do wyschnięcia złapałem kilkoma wkrętami w narożniku.
Zostawiam to na razie do wyschnięcia, później narożnik oraz silikony. I udało się, płyty położone, sufit przetrwał cały, nie trzeba tam nic akrylować, zabezpieczać taśmą, malować. Wystarczy położyć silikon, co zrobię teraz?
Ścinam pod skosem końcówkę, warto też odciąć ten szpikulec na prosto, bo przeszkadza czasem w nakładaniu i wyciskam jednym płynnym ruchem w narożniku. Dobieram szpachelkę, mała szczelina, także niech będzie taka półokrągła, 4 mm. Zawsze spryskiwałem wodą z mydłem, ale kupiłem jakiś gotowy preparat. Jest on po to, żeby silikon ślizgał się po powierzchni, a nie rozmazywał. I tą szpachelką wyprowadzam elegancką spoinę. Żeby ładnie wyprofilować narożniki, trzeba mieć trochę wprawy i płynne, pewne ruchy. Więcej o silikonowaniu opowiem i pokażę przy montażu brodzika i kabiny. Tutaj zrobiłem wokół sufitu, w narożnikach z drewnianym dekorem dałem brązowy kolor i pouszczelniałem, powtórzę to jeszcze raz, wszelkie łączenia cięte płyt, żeby je maksymalnie zabezpieczyć.
I tak to wygląda. Generalnie robota, gdybym porównał z układaniem płytek, czyściejsza, ciekawsza i łatwiejsza. Choć oczywiście trzeba mieć trochę umiejętności w docinaniu czy wierceniu otworów, ale odchodzi urabianie i babranie się w klejach cementowych, nudne i trudne fugowanie, aczkolwiek jest silikonowanie. No i fajne jest też to, że można montować bezpośrednio na konstrukcji, bez płyty gipsowej, budowlanej. Jeśli kładziemy wełnę, to paroizolacja też nie jest wymagana.
Cofnijmy się kilka miesięcy temu, kiedy budowałem łazienkę w domku letniskowym, dałem konstrukcję, wełnę i niepotrzebne już te płyty budowlane, które tylko zmniejszyły gabaryty pomieszczenia, zwiększyły koszty i robocze godziny, a wystarczyło to wykończyć płytami Fibo. Wady? Wydaje się, że cena, która zaczyna się od 250 zł za metr kwadratowy, ale podobnie kosztują wielkie formaty płytek. Poza tym tu nie jest wymagana hydroizolacja, można montować bezpośrednio na konstrukcji czy kleić na stare płytki, czyli wychodzi mniej materiałów i robocze godzin. Często też nie ufa się takim mało znanym materiałom, bo co to będzie za kilka lat, jak się sprawdzi. Natomiast tu na uspokojenie mam to, że panele są na rynku norweskim od 70 lat i na zdjęciu widać 40-letnią ekspozycję, która designersko może odbiega od współczesnych czasów, ale do dziś stoi. W kolejnym odcinku strefa prysznicowa.